Cześć, tutaj Aleksandra Przegalińska.
I Dariusz Jemielniak. Oboje jesteśmy związani z projektem Campus AI i chcieliśmy z Wami troszkę pogadać dzisiaj o sztucznej inteligencji.
O sztucznej inteligencji i o takich też bieżących dylematach, które się coraz częściej w związku z nią pojawiają. Ja Ci muszę zresztą powiedzieć, że ja już od dawna miałam intuicję, że te wszystkie wielkie problemy, naprawdę istotne, związane ze sztuczną inteligencją, to nie będą problemy a la Terminator, gdzie sztuczna inteligencja przejmuje kontrolę albo zaczyna działać wbrew nam, bo ma taką wolę, rozwija świadomość, tylko że one będą właśnie związane z sianiem chaosu, dezinformacji i iluzją, dlatego że do tego dzisiaj już generatywna sztuczna inteligencja jest zdolna. Nie trzeba futurystycznych wizji naprzód, tylko wystarczy zobaczyć, co się dzieje z masą deepfake'ów wokół nas.
Tak, no, sztuczna inteligencja faktycznie jest już do tego bardzo wykorzystywana. Jak spojrzymy na badania, 2023 rok to był radykalny, dwudziestokrotny wzrost dezinformacji na temat zmiany klimatu. Natomiast to, co mnie szczególnie niepokoi, to jest to, co się wydarzyło w ostatnich tygodniach. Słyszałeś na pewno o historii chłopca, okropna historia, straszna. Chłopca, który popełnił samobójstwo w wyniku najprawdopodobniej konwersacji z AI.
Znaczy, ja myślę, że czynników tam było dużo. To jest dosyć teraz głośna historia związana z takimi usługami firmy, która się nazywa Character AI i ta firma tworzy takie boty, które zwłaszcza chyba są popularne wśród dzieci i młodzieży, bo to są często takie fikcyjne postaci też z filmów i literatury. Ten chłopiec akurat rozmawiał z Daenerys Targaryen z Gry o Tron. Sobie tą postać, nie wiem, czy stworzył, czy wykorzystał gotową, ale rzeczywiście te konwersacje były bardzo długie, trwały na pewno rok, jak nie więcej. No i on stopniowo rozwijał coraz więcej jakby uczuć, można powiedzieć, w stosunku do tego bota, a jednocześnie zmagał się z tym, że strasznie chciał z tym botem być naprawdę. No i myślę, że w pewnym momencie już te rozmowy przybrały taki obrót, w którym on był zdeterminowany do tego, żeby się do świata Westeros przenieść i niestety nikt tego nie nadzorował, nikt w to nie spojrzał. No a te rozmowy też niestety, są logi z tych rozmów dostępne, no wykazały, że sam bot niespecjalnie sugerował temu chłopcu pomoc, kiedy on zaczął dzielić się de facto myślami samobójczymi, żeby trafić w końcu do Westeros. I no bot po prostu trzymał rolę i mówił mu, że go kocha i spotkajmy się w Westeros, prawda?
No właśnie, spotkajmy się w życiu pozagrobowym, to naprawdę nie chciałem, żeby to jakiekolwiek dziecko coś takiego usłyszało od sztucznej inteligencji, ale nawet jeśli się zgodzimy, że no dobra, ten system powstał po to, żeby się trzymać roli, żeby zostać, no jakby nie odbiegać od niej, to to jest okej, pod warunkiem, że w przypadku określonych wzorców zachowań, tam będzie jednak jakiś nadzorca, będzie ktoś, kto w to spojrzy, no i dokona interwencji.
Tak.
Przecież to jest kompletnie nieakceptowalne, że mamy dziecko, które rozmawia sobie z maszyną, która ta maszyna wspiera je w decyzji o odejściu z tego świata i nikt po prostu się nie poczuwa do odpowiedzialności.
No wiesz, takich decyzji w ogóle może być więcej. To znaczy właśnie pytanie o to, zwłaszcza w kontekście młodych ludzi, jest takie, zmagam się z problemami natury psychologicznej albo zmagam się z problemami natury medycznej. Można założyć, że przy takim rozwoju rzeczy, jakie teraz widzimy, no to dzieci i młodzież będą się skłaniać ku temu, żeby na przykład najpierw porozmawiać o różnych ważnych sprawach z botem. To może być kwestia wyboru studiów, to może być jakaś istotna decyzja w ich życiu. No i ja uważam, że naprawdę akurat w tym aspekcie strasznie brakuje nam regulacji i bardziej konkretnych narzędzi. Chyba one są dla mnie nawet bardziej potrzebne niż te wszystkie inne regulacje typu existential risk, o których myślimy i których się tam dużo teraz pojawia. Dlatego, że dla mnie to jest existential risk, a ta sytuacja z tym chłopcem to jest na to dowód. No ale w ogóle trend jest szerszy, bo to się wpisuje w zasadzie w ogóle w taki trend naprawdę już manipulowania rzeczywistością i to chyba też obserwujesz bardzo mocno.
Tak, dokładnie. I to wraca cały czas do tego samego, bardzo słusznie zauważyłeś, do regulacji i odpowiedzialności, bo jakby firmy, platformy, które oferują te wszystkie narzędzia, mówią, okej, no dobra, ale my tylko oferujemy platformę, wszyscy powinni wiedzieć, że to jest tylko AI. No dobrze, ale przecież nie możemy zakładać, że przeciętny konsument czy konsumentka będą rozumieli, jak to działa, że będą rozumieli, że tak się, że w ogóle nawet, że to dziecko trzeba nadzorować, bo już to, że dziecko nie rozumie, to jest oczywiste, że nie możemy tego zakładać, nie możemy przenosić odpowiedzialności na dziecko, ale też nie możemy zakładać, że rodzice będą wiedzieli, co jest grane, więc mi się wydaje, że to jest naprawdę bardzo śliski temat.
Tak.
Jeżeli nie będziemy wymagali od platform, żeby ponosiły zwyczajnie odpowiedzialność za to, co te awatary mówią dzieciom, to będziemy mieli naprawdę pozamiatane. Te dzieci będą zarówno się zakochiwały w botach, jak i będą popełniały samobójstwa, będą podejmowały głupie decyzje życiowe, będą po prostu traktowały awatary jako bliższych przyjaciół niż zwykłych ludzi.
No i wiesz, to jest w ogóle jeszcze taki, właśnie patrząc na szerszy trend, bo dzieci to jest specyficzna grupa, wyjątkowa i taka, która wymaga dodatkowego nadzoru i absolutnie uważam, że wszystkie te firmy powinny potraktować to bardzo poważnie i jako przestrogę. Ale ja w ogóle myślę o takich strefach szarości, można powiedzieć. Ostatnio usłyszałam o takim czymś, co się nazywa griefbot i to jest bot do no, rozmawiania z jakąś osobą po śmierci, dzięki temu można przeżyć żałobę.
No, Black Mirror.
No dokładnie, ale to jest realna usługa w bardzo wielu krajach w tym momencie. I z jednej strony nic mi do tego, jak ktoś przeżywa żałobę. Jeśli ktoś chce mieć bota, który pozwala z tą żałobą się jakoś oswoić, to to jest chyba w porządku, ale z tego co wiem, znowu jest to niestety, ale przestrzeń licznych nadużyć, gdzie na przykład te boty są zbudowane też tak, żeby ta interakcja z nimi była bardzo częsta, nie po to, żeby przeżyć żałobę i to ze sobą zamknąć, tylko po prostu, żeby te konwersacje trwały zawsze.
No. Kasa się musi zgadzać.
No, niestety i ja muszę powiedzieć, że tutaj w tej przestrzeni kompletnie mam wrażenie, że jeszcze nie mamy za bardzo narzędzi. Tak samo zresztą, nie wiem, Darek, co o tym sądzisz, ale Jak w przypadku no naprawdę wykopywania z grobu ludzi, żeby ich przeistoczyć w AI-owe awatary. I mamy tutaj w Polsce tego przykład ostatnio.
Tak, no niesławne radio, nie będziemy podawali nawet jego nazwy, ale no kurczę, wykorzystanie głosu zmarłej noblistki, żeby z nią przeprowadzić pseudo-wywiad, no to już zaczyna być grubo, to jest po prostu dezinformacja, no przecież, no cóż, szkoda, że nie Dmowski, naprawdę to jest...
Następny będzie Piłsudski podobno. Może potem Król Ćwieczek i jeszcze...
No właśnie, z Mieszkiem Pierwszym konwersacja. Z drugiej strony, słuchajcie, popatrzmy na edukacyjne walory. Dziecko, które może z Jagiełłą pogadać o bitwie pod Grunwaldem, to może być jakaś ciekawostka, tylko że wtedy to jest oczywiste, a w przypadku noblistki to ludzie mogli całkiem zasadnie myśleć, a nuż to jest zmontowane z jej faktycznych wywiadów, a nuż to jest jakieś nagranie, które zostało ujawnione po raz pierwszy, no nie wiadomo.
To plus. Znaczy, mój problem chyba polega na tym, że o ile mogę sobie wyobrazić, że budujemy jakąś bazę danych z czasów, kiedy żył Władysław Jagiełło i on pokazuje jakieś ogólne fakty historyczne i ktoś się przyłożył do tego, żeby zrobić tu fact-checking i tak dalej, to to może być bardzo ciekawe. Masz rację, narzędzie edukacyjne i jakby myślę, że na takie rozwiązania AI-owe byśmy stawiali i należy je promować. Natomiast w momencie, kiedy jakby głosem noblistki komentuje się bieżące wydarzenia i jakby wkłada w jej usta jakieś opinie o aktualnych nagrodach Nobla, no to jakby nawet ta osoba nie ma jak tego zweryfikować, czy to się by zgadzało z jej intuicjami, więc no, mam wrażenie, że znowu to jest szalenie grząski grunt.
No tak, jakby to co robi kot sam w domu, sam zdecyduj, kupując mieszkania w ekskluzywnej inwestycji. To troszkę tak można do tego to sprowadzić, do marketingowego stuntu. Natomiast to, co mi się wydaje jest charakterystyczne, to że tutaj wykorzystano sztuczną inteligencję do tego, żeby zrobić zapchaj dziurę, sensacyjną, kontrowersyjną zapchaj dziurę, która zrobi trochę szumu.
Tak.
Natomiast to, co można by zrobić, to co powiedziałeś bardzo, bardzo mądrze, to sztuczną inteligencję można wykorzystać w zupełnie inny sposób, czyli do tego, żeby zgromadzić, owszem, rzetelne materiały faktograficzne, a potem stworzyć interfejs, który umożliwi nam konwersowanie z nim. To jest w CampusAI dokładnie to robimy, że jeżeli chcesz na przykład pokonwersować z książką, to twoja książka nawet wyszła w tym tygodniu, dobrze mówię?
Tak, tak. Przenikanie umysłów, tak. Mhm.
Dopiero co? No to na tym polega ta idea poszerzenia tego, co mamy.
Mhm.
Mamy książkę, okej, przeczytałem sobie książkę, ale powiedzmy, że chciałbym się wdać w jakąś konwersację, w refleksję i tutaj jest stworzenie takiego awatara w postaci autorki, uważam, jest super fajne, dlatego że wszyscy wiedzą, nie ma żadnej dezinformacji, to jest celem tego narzędzia, żeby umożliwić refleksję, iterowanie, no i wyjście troszkę poza książkę.
Tak.
To jest książka plus i to ma sens.
Znaczy ja też myślę, że jest bardzo duża różnica między tym, że ktoś się przyłożył do tego, żeby zbudować właśnie interfejs botowy, jakąś bazę danych i czuje się za to odpowiedzialny, prawda, ostatecznie, no bo w przypadku naszej książki rzeczywiście mamy takiego bookbota, z którym można porozmawiać. On rozmawia przede wszystkim kompetentnie o tej książce. Jak go zapytasz, jak zrobić spaghetti, to też ci powie, ale jednocześnie powie ci, że tego w książce nie ma, to nie jest specjalnie jakby treść tej książki i będzie chciał wrócić do tej treści i to jest jakby bardzo taki wyselekcjonowany, curated, byśmy powiedzieli po angielsku, content, który towarzyszy no, jakby tej książce jako takiej, prawda, która jest też klasycznym formatem. I wydaje mi się, że no właśnie kluczem do wielu takich dylematów, które nam się pojawiają, to jest to, czy ktoś się czuje za to odpowiedzialny, co tam powstało, czy ktoś się do tego przygotował, czy ktoś sprawdza, czy coś się nie wymyka spod kontroli, no bo jednak za tymi technologiami cały czas stoją ludzie. No i pytanie, czy oni chcą się angażować w to, żeby powiedzieć, słuchajcie, myśmy to przygotowali, jesteśmy gotowi to zmieniać, kiedy to będzie potrzebne, bo na przykład coś nie działa, czy to jest mówienie, hej, dzika automatyzacja, niech ludzie gadają z botami o czymkolwiek, w zasadzie jeśli sobie zrobią z tego powodu krzywdę, albo jeśli taki bot je wprowadzi w jakąś dezinformację, no to w zasadzie niech ci ludzie się tym martwią. Tego nie chcemy. Chcielibyśmy inaczej. Chcielibyśmy Human plus AI Collaboration, czyli sytuacji, w której rzeczywiście zawsze za jakąkolwiek technologią jest jednak człowiek.
I tego się trzymajmy.